Witajcie. Muzyka i nowoczesne rozwiązania informatyczne dla inżynierów to obszary zwykle niekojarzone ze sobą. Nic bardziej mylnego. Na ostatniej konferencji SOLIDWORKS World dwa tysiące siedemnaście wystąpił znany gitarzysta Mark Tremonti na gitarze zaprojektowanej specjalnie dla niego przez firmę Paul Reed Smith w SOLIDWORKS. Dzisiaj na modelu gitary trzy D przedstawię Wam kilka obszarów analizy strukturalnej oprogramowania SOLIDWORKS Simulation.
Oto Mark Tremonti na konferencji SOLIDWORKS World dwa tysiące siedemnaście ze swoją nową gitarą ze stajni P R S. Nie każdy z Was wie, że również tak znana marka jak Fender, producent gitar, których przykład na ekranie model Stratocaster widzicie w tej chwili Państwo, korzysta z oprogramowania SOLIDWORKS. Tego typu gitarę mogliście widzieć w rękach Davida Gilmoura z Pink Floyd czy Marka Knopflera z Dire Straits. No cóż, winny jestem Państwu analizy na modelu, którego reprezentacją będzie Les Paul Gibson. Ten graficzny deseń, który widzicie Państwo na korpusie tej gitary, od razu kojarzy się z jednym z ulubionych moich gitarzystów nazwiskiem Zakk Wylde. Ten deseń nazywa się Bullseye. No i właśnie ten model trójwymiarowy wykorzystam, żeby przybliżyć Państwu kilka aspektów związanych z modułem SOLIDWORKS Simulation. Żeby pracować z modułem SOLIDWORKS Simulation w oprogramowaniu SOLIDWORKS, musimy tego typu dodatek uaktywnić. Znajduje się on w grupie dodatków oprogramowania SOLIDWORKS i po jego aktywacji znajdziemy w interfejsie oprogramowania dodatkową wstążkę, z której to możemy uruchamiać i zarządzać naszymi badaniami. Pierwszą opcją do wyboru jest wybór nowego badania, a więc obszaru analitycznego, który będzie odpowiadał scenariuszowi badań, które są istotne w naszym projekcie. Mamy tutaj kilka różnych płaszczyzn, wśród nich analiza statyczna, analiza badań częstotliwości drgań własnych, badanie wyboczeń, badanie zmęczeń. To, co ja chciałbym wykorzystać w kontekście tego modelu trzy D, to będzie scenariusz odpowiadający kilku różnym zdarzeniom, które mają prawo wydarzyć się użytkownikowi czy właścicielowi takiego instrumentu. Pierwszy z tych scenariuszy na bazie przygotowanego dla mnie modelu uproszczonego odpowiada sytuacji, w której zagapiłem się, postawiłem tą gitarę albo położyłem na przykład na dywanie i na tej gitarze, a konkretnie na gryfie tej gitary, znalazł się jakiś ciężar, który no, nie wiemy, czy spowoduje uszkodzenie, czy spowoduje złamanie tego gryfu w jednym czy w drugim miejscu. By się dowiedzieć, by tego typu sytuację zbadać nie w rzeczywistości, ale na ekranie komputera, do tego będzie nam potrzebne środowisko analityczne z zakresu badań statycznych i ja w tej chwili uruchomię tą zakładkę i zobaczycie Państwo, jak ten scenariusz pozwoliłem sobie odwzorować po stronie systemu. E, otóż pierwsza dana wejściowa, czyli model trójwymiarowy, już jest. Tak jak widzicie Państwo, on został uproszczony tylko do kilku wybranych elementów, ale tych najbardziej strategicznych, czyli do korpusu, do gryfu, do główki gitary. E, I dla tegoż modelu chciałbym teraz zdefiniować materiał. E, gitary Gibson są wykonywane między innymi z mahoniu, z jesionu, z olchy, z czego co zdąży, z tego co zdążyłem się zorientować. Natomiast ja jako materiał dla tych elementów składowych zdefiniowałem drewno typu balsa. No i wykonując analizę statyczną, muszę niewątpliwie dysponować właściwościami, które w interfejsie oprogramowania zostały oznaczone tutaj kolorem czerwonym. Wśród tych właściwości jest gęstość tego materiału, jest współczynnik Poissona, jest moduł Younga. Wszystko to niezbędne ku temu, żeby system te wybrane właściwości jako składniki równań wykorzystał dla obliczenia naszego zjawiska. A więc rzecz dla użytkownika jest o tyle komfortowa, że to, co czerwone, jest niewątpliwie niezbędne do tego, żeby tą konkretną analizę zrealizować. Ja te informacje o tym drewnie znalazłem w internecie i dla balsy znalazłem gęstość, znalazłem współczynnik Poissona, znalazłem moduł Younga również. No i to, co jest równie znamienne, to fakt, że przy obciążeniu dwudziestu pięciu megapaskali to drewno przekroczy granicę plastyczności, czyli będzie to stan no niewątpliwie świadczący o tym, że ten detal, ten model już nie wygląda tak, jak wyglądał na początku, więc mówiąc wprost, ulegnie zniszczeniu, ulegnie odkształceniu.
Idąc dalej ku definicji naszego badania, mamy model trzy D, mamy materiał, zdefiniujemy umocowanie. Powiedziałem, że ta gitara leży sobie swobodnie na dywanie, w związku z powyższym dla wybranej ściany pod spodem korpusu zdefiniowałem umocowanie jako przesuwanie, a więc dwa stopnie swobody umożliwiające swobodne przesuwanie tej gitary po powierzchni dywanu, podłogi są wolne. Dzięki tego typu opcji możemy w pełni zobrazować czy przenieść rzeczywistość na ekran komputera. Jeśli chodzi o kolejne umocowanie, którego symbole tutaj widzicie Państwo w pobliżu główki tej gitary, to pokusiłem się o stan, w którym zostanie ona położona w jakimś uchwycie. Generalnie te miejsce, ta zaznaczona ściana jest zdefiniowana przeze mnie jako nieruchoma. Jako analityk powiedziałbym, że odebrałem dla wszystkich węzłów na tej ścianie wszystkie stopnie swobody. Generalnie to jest podpora stała. Kolejny stan ku odwzorowaniu rzeczywistości będzie odgrywał się w definicji obciążeń. E, powiedziałem, że na gryfie chcę położyć ciężar, by sprawdzić, czy ten wspomniany gryf z konkretnego materiału tenże ciężar wytrzyma. Dlatego zdefiniowałem tutaj przyciąganie ziemskie, siłę grawitacji w kierunku dokładnie takim, jaki odwzoruje mój scenariusz, a więc widzimy, że zgodnie z osią Y działa mi tutaj przyspieszenie ziemskie. No i w końcu to, co budzi grozę we wszystkich właścicielach gitar, mianowicie na wybranej przeze mnie ścianie położyłem ciężar. Ten ciężar tutaj jest na poziomie trzydziestu pięciu kilogramów. Może zaczniemy od mniejszego, na przykład na poziomie dwudziestu kilogramów. Zaakceptuję. I tak naprawdę wszystkie aspekty związane z tak zwanym preprocessingiem, czyli etapem przygotowawczym do obliczeń, mam już zrealizowane, oprócz jednego, mianowicie metoda, z której korzysta oprogramowanie SOLIDWORKS Simulation, to metoda tak zwanych elementów skończonych, a więc ten kształt, tą geometrię trzy D, którą widzicie tutaj na ekranie, ja zaproksymuję za pomocą pojęcia siatki do właśnie geometrii utworzonej z elementów skończonych. To jest menu manager odpowiedzialny za definicję tej siatki. Konstruktor w bardzo szybki, optymalny dla siebie sposób może za pomocą tego suwaka gęstością tej siatki sterować. Oczywiście jako inżynier będę tego typu aspekty uszczegóławiał do dowolnego miejsca po przecinku, więc mogę tutaj zdecydować się na konkretny wariant dotyczący siatki. Na początku będzie to siatka zgrubna i ta siatka wygląda w ten sposób. Nie jest to może dla tego modelu najszczęśliwszy układ, ponieważ wypadałoby w wybranych elementach tej konstrukcji tą siatkę zagęszczyć, ale żeby przybliżyć Państwu scenariusz badania, myślę, że to w zupełności wystarczy. Więc to, co widzimy w tej chwili na ekranie, to również geometria gitary, jej kluczowych składników, ale aproksymowana do obiektów typu elementy skończone, to są tetrahedrany, czyli właśnie takie elementy o ściance trójkąta. Ukryję tą siatkę i uruchomię badanie. W menu kontekstowym wybieram opcję uruchom. I to, co widzicie w tej chwili Państwo na ekranie, to jest okno solwera obliczeniowego. Aktywowałem badanie analizy statycznej, rzecz policzyła się błyskawicznie, no i już widzimy wyniki. Dla tego konkretnego badania, to co jest najbardziej strategiczne dla inżynierów, operatorów systemu, to dwa parametry: poziom naprężeń i poziom przemieszczeń. Dodatkowo jeszcze pozwolę sobie tutaj wyłączyć symbole analizy, żebyśmy bardziej czytelnie mogli interpretować wyniki. No i co tutaj się tak naprawdę zadziało? Zobaczcie Państwo, że największy poziom naprężeń jest zlokalizowany w pobliżu główki tej gitary, co myślę nie jest zaskoczeniem dla jej użytkowników, dla jej właścicieli, że to właśnie w tym miejscu potrafią się skoncentrować nasze czarne scenariusze, nasze niepożądane sytuacje związane ze zniszczeniem tego instrumentu. Natomiast poziom tych naprężeń dla obciążenia, które zdefiniowałem, jak pamiętacie, na poziomie dwudziestu kilogramów, jest rzędu dwudziestu jeden megapaskali. Natomiast granica plastyczności dla materiału, który wybrałem, jest na wielkości dwudziestu pięciu megapaskali, więc możemy przyjąć, iż te dwadzieścia kilo nie spowoduje zniszczenia tego instrumentu, na szczęście. Natomiast ja pokuszę się o to, żeby ten ciężar zwiększyć, dołożyć jeszcze kilka szali do wagi i na przykład trzydzieści pięć kilogramów. Aktywujemy ponownie badanie. Rzecz jest o tyle komfortowa, proszę zwrócić uwagę, że realizując kolejny scenariusz mojej analizy, nie muszę wszystkiego definiować. Wystarczy, że przeedytuję już raz wprowadzony parametr. Uruchamiam analizę. Okno solwera już Państwo widzieliście, pasek postępu, poszczególne iteracje, no i w końcu wynik. No i teraz jest właśnie ten moment, w którym naprężenia przekraczają granice plastyczności, to jest trzydzieści osiem megapaskali przy założeniu, że balsa przyniesie obciążenie jedynie dwudziestu pięciu megapaskali i to jest miejsce, to jest etap, który mógłbym sprowadzić. E, gitarzyści o wrażliwym sercu, proszę nie patrzcie na ten rysunek. To jest właśnie ten etap, w którym główka gitary jest pęknięta. Tego typu zdjęcia znalazłem w internecie. Dlaczego właśnie w tym miejscu? No dlatego, że to miejsce jest najcięższe. Tutaj koncentrują się naprężenia. W opcjach wyświetlania wyników możemy również pokusić się o przycinanie przekroju i te nasze naprężenia interpretować czy oglądać również w dowolnej płaszczyźnie przekroju, jak one rzeczywiście rozkładają się w objętości naszej bryły. Oprócz tego mógłbym tutaj pokusić się również o kolejną opcję, mianowicie przycinanie typu I S O, gdzie I S O oznacza wartość stałą dla naszego parametru. Naszym parametrem jest wartość naprężeń. No i teraz mogę stopniowo tą wartość naprężeń zmieniać, żeby zorientować się, gdzie są miejsca o największej koncentracji naprężeń. No i rzeczywiście tutaj w tym takim widoku przezroczystym widzimy tą objętość, która uległa zniszczeniu, która prawdopodobnie już pękła. Istotne w tym całym scenariuszu jest to, że tak naprawdę za wiarygodność tych wyników w sposób wprost proporcjonalny odpowiada jakość danych wejściowych. Także zwracam tutaj Waszą uwagę, że materiałem, który ja zdefiniowałem dla tych elementów gitary, była balsa o konkretnych właściwościach, gdzie właściwości znalazłem akurat w internecie. Inny scenariusz, który chciałbym tutaj Wam przedstawić, jeśli chodzi o funkcjonalność SOLIDWORKS Simulation, ma związek ze zjawiskiem wyboczenia. Tego typu środowisko jest dostępne w module SOLIDWORKS Simulation. Ja tylko przypomnę jeszcze Wam okno menadżera nowego badania, gdzie z szeregu różnych opcji analitycznych znajdziemy moduł wyboczenia i to wyboczenie zostało dla mnie zrealizowane w tej samej konfiguracji modelu, czyli mamy znowu korpus, mamy gryf, mamy główkę gitary i te elementy są wykonane z balsy o konkretnych właściwościach, więc tutaj sytuacja jest tożsama z tym, co definiowałem po stronie badania statycznego. Natomiast oprócz tego, że umocowanie jest identyczne jak poprzedni stan, poprzedni scenariusz, zmiennymi wprowadzonymi przeze mnie są siły działające od naprężenia strun na tym gryfie. No i z tego, co odnalazłem również w internecie, wartość tych sił, wartość tych naprężenia, oczywiście w zależności od struny, od, od naciągu, waha się w granicach kilkudziesięciu newtonów i na wybranych ścianach tutaj w miejscach umocowania mostka i na odpowiednim kierunku zdefiniowałem działanie siły pochodzącej od naciągu strun. Tutaj widzicie Państwo, że wybrałem dwa otwory, w których mocowany jest mostek. Dodatkowo również jako punkt odniesienia wybrałem tą płaszczyznę, aby w jej kontekście zdefiniować na kierunku normalnym do tej płaszczyzny wartość działającej siły, czyli wartość naprężenia strun. To jest pierwsza definicja, ale oczywiście te struny znajdują się również w tym miejscu i dlatego podobną definicję odnajdziemy również na tym obszarze, gdzie dla wybranych miejsc, dla wybranych ścian wprost z interfejsu trzy D wskazanych przez użytkownika jest zdefiniowany również na kierunku, którego referencją jest ta ściana, o, widoczna tutaj po lewej stronie, wartość siły na poziomie siedemdziesięciu newtonów. I tak działające tutaj siły na ten gryf są dla mnie daną wejściową ku temu, żeby obliczyć stan wyboczenia. Po dokonaniu obliczeń naszym oczom ukazuje się następujący wynik. To jest stan deformacji, stan kształt, czy powiedzielibyśmy również mod, jak ta gitara mogłaby wyglądać, jak ta geometria mogłaby wyglądać z chwilą, gdyby znalazła się w stanie wyboczenia. Dodatkowo jeszcze, gdybym włączył tutaj animację, to widzielibyśmy trend e, zmian właśnie na tym e, korpusie. Natomiast pytanie jest teraz, czy do tego wyboczenia przy takim naciągu dojdzie. No, oczywiście użytkownik tego instrumentu doskonale wie, że nie ma prawa dojść oczywiście do takiego stanu. Natomiast żeby się o tym przekonać tutaj w interfejsie oprogramowania SOLIDWORKS, należy zinterpretować parametr tak zwanego współczynnika obciążenia czy współczynnika bezpieczeństwa dla wyboczenia. Tą informację najlepiej jest odnieść do tego, co wprowadzili twórcy tego oprogramowania. Szersze informacje znajdziemy w pomocy. Ja pozwolę sobie wyszukać hasło pod tytułem współczynnik wyboczenia. I te informacje w tej chwili nas interesujące znajdują się w tej pierwszej tabeli. Twórcy oprogramowania przewidzieli stan, w którym współczynnik wyboczenia, współczynnik bezpieczeństwa dla wyboczenia może być większy od jedności, mieścić się w przedziale od zera do jeden, równy jedności, równy minus jeden i pozostałe. Natomiast nasz stan to jest współczynnik bezpieczeństwa na poziomie sześciu i ponad dwóch dziesiątych, dlatego jesteśmy w zakresie większym od jedności, co oznacza, że nie przewiduje się wyboczenia. A więc Nie będę tutaj osprawniał, odpukać geometrii e, gitar marki Gibson. E, Tyle jeśli chodzi o wyboczenie. Inna ciekawa rzecz związana z, z tym instrumentem, no to oczywiście jaki dźwięk się wydobywa po mm, pracę ze strunami tegoż instrumentu. Ja tutaj przygotowałem konfigurację modelu. W tej konfiguracji mamy jedynie pojedynczą strunę, którą ledwo widać, dopóki nie przybliżę obrazu. Jest ona oczywiście bardzo cienka w stosunku do tego, jaką grubość ma cały korpus Gibsona. I dla tej konkretnej struny, wybranej struny gitary, będę wykonywał badanie częstotliwości. Jest ono dostępne oczywiście z dostępnych obszarów analitycznych SOLIDWORKS Simulation. I to badanie zostało przeze mnie zdefiniowane w sposób e, następujący. Dla tej struny wybrałem materiał z dostępnych materiałów w SolidWorksie, stal stopowa. No oczywiście można by tutaj polemizować, czy akurat taki, a nie inny materiał byłby najlepszy dla tego konkretnego elementu instrumentu. Istotne jest to, że po wyborze materiału w ślad za nim idą informacje dotyczące właściwości tegoż materiału i oczywiście składniki równań obliczanych w następstwie tego wyboru przez oprogramowanie. A więc ja wybrałem stal stopową. No i jeśli chodzi o pracę tego konkretnego elementu, no to należy uwzględnić sposób umocowania. No i ten sposób umocowania ja pozwoliłem sobie określić za pomocą nieruchomej geometrii na wybranych ścianach modelu. Te ściany to są oczywiście miejsca, w których spoczywa ta struna chociażby na mostku tej gitary, a więc z wybranych ścian wybrałem właśnie te, które przylegają do części instrumentu i zdefiniowałem umocowanie jako nieruchome, a więc odebrałem wszystkie stopnie swobody, tak by odwzorować rzeczywistość zarówno z jednej, jak i z drugiej strony tego instrumentu. Ok. Kolejna rzecz natomiast dotyczy samej siły naciągu tej struny. W poprzednim badaniu, czyli w badaniu wyboczenia, przyjąłem wartość dla mojej analizy siły około siedemdziesięciu newtonów i dlatego również tutaj na wybranych elementach, a konkretnie ścianie tej struny, zostały przeze mnie zdefiniowane siły działające w kierunku osi tejże struny. Bo tak właśnie jest, jest ona naciągnięta, tak ona jest nakręcona czy nastrojona. Mam siedemdziesiąt newtonów w tej chwili. Tutaj symbole za pomocą tych strzałek widzicie Państwo w osi tegoż detalu.
No i również w kierunku przeciwległym podobna rzecz. Po obliczeniach tych częstotliwości, które możemy zdefiniować na dowolnej interesującej nas ilości, jeśli chodzi o częstotliwości drgań własnych. Ja tutaj przyjąłem wartość dwanaście. Naszym oczom ukażą się tak zwane mody, czyli częstotliwości rezonansowe. No i przykłady tych modów będą najlepiej widoczne, jeśli ja zmienię tło może na bardziej przezroczyste. Pierwsza częstotliwość modalna, druga częstotliwość, trzecia. Zgodnie z teorią dotyczącą tego instrumentu, te częstotliwości mogą mieć oczywiście różną postać, różną wartość. Nie będę tutaj się zagłębiał w tą teorię, natomiast istotne jest to, że możemy w tej chwili te częstotliwości właśnie wizualizować na ekranie. No i oczywiście odczytywać ich wartości, a więc interpretować to z konkretnym dźwiękiem, który dana struna wydaje z chwilą uderzenia jej przez muzyka. Oprócz częstotliwości drgań własnych przygotowałem jeszcze jeden test. Uaktywnię w tej chwili konfigurację, który będę wykonywał właśnie na korpusie, właśnie na gryfie i główce, czyli na tych najbardziej tutaj strategicznych elementach. No i ten test o zgrozo to będzie test upuszczenia. Także na szczęście przeprowadzę to w środowisku cyfrowym, a nie w środowisku fizycznym, na prawdziwym detalu, na prawdziwym instrumencie. Oczywiście to badanie, przypominam Wam, jest dostępne w module SOLIDWORKS Simulation, nazywa się wprost test upuszczenia. No i to, co jest istotne, jeśli chodzi o definicję tego badania, to fakt, że musimy zdefiniować oczywiście materiał. W ślad za definicją materiału idą jego właściwości. Tutaj ponownie widzicie balsę. Kolejna istotna rzecz to oczywiście siatka. No i teraz to, co równie znamienne, to definicja samego testu upadku. Ja wprowadziłem tutaj taki stan, że ta gitara będzie spadać dokładnie w takim kierunku, jak widzicie w tej chwili zorientowany symbol przyspieszenia ziemskiego, a więc w takiej orientacji ku dołowi ekranu. Tutaj działa przyspieszenie ziemskie, natomiast wysokość, z której tą gitarę upuściłem cyfrowo, czyli w cudzysłowie upuściłem, to dwadzieścia centymetrów.
I po przeprowadzeniu badania, po uruchomieniu tego konkretnego scenariusza, znowu możemy zobaczyć wynik naprężeń. No i to, co jest bardzo ważne w tym przypadku, to oczywiście porównanie tych naprężeń, które w tej chwili oglądamy na ekranie, z tymi, które są strategiczne dla tego konkretnego materiału. Granica plastyczności wynosi dwadzieścia pięć megapaskali, natomiast wartość maksymalna tego naprężenia, ustawmy tutaj tą wartość maksymalną, jest na poziomie jeden i sześć dziesiątych. I to, co jest jeszcze, myślę, bardzo ciekawe w tym ujęciu, to fakt, że możemy cały ten stan, czy cały ten scenariusz zanimować. Oto upadek korpusu gitary Gibson Les Paul z dwudziestu centymetrów.
Dziękuję, zapraszam do korzystania z pakietu SOLIDWORKS.